Dziękuję za wizytę. Prezes Polskiej Izby Książki to drugi i ostatni gość Biznes, Biznes Informacji, ale to jeszcze nie koniec, proszę Państwa. O sposobach rozwoju państwa, konkurencji między regionami i sposobach zarządzania nimi dyskutują bankowcy, naukowcy, przedsiębiorcy i dziennikarze podczas Regionalnego Forum Biznesowego w Krakowie. Patronat nad imprezą organizowaną przez Roadshow Polskę objęła telewizja Biznes, a był tam Marcin Jaśko.
Jesteśmy w związku z tym jako region poważnym partnerem.
Dlaczego regionalne? Bo pomysłodawcy spotkań chcą zwrócić uwagę, iż także poza Warszawą są w Polsce miejsca, gdzie działa poważny biznes. Dlaczego Kraków? Bo to drugie po stolicy najbardziej dynamicznie rozwijające się miasto w Polsce, z potężnymi centrami usług outsourcingowych.
Świetne miasto, żeby tutaj osadzać narodowe na Polskę siedziby firm. Mówiłem o warunkach życia, znakomitych warunkach życia dla kadry kierowniczej, to, jest, to są również szkoły dla dzieci, możliwość spędzania wolnego czasu, a więc dlaczego tylko Warszawa?
Rzeczywiście rodem z Krakowa, a dokładnie z jego akademickiego matecznika jest giełdowa i już dziś ponadnarodowa firma informatyczna Comarch. Swoją centralę ma nadal w Krakowie. Teraz to już całe miasteczko. Tu zatrudnionych jest tysiąc osiemset pracowników.
Takim największym, najbardziej istotnym elementem sukcesu naszej firmy w ciągu ostatnich kilkunastu lat był właśnie dostęp do wysoko wykwalifikowanych pracowników.
Zdaniem przedsiębiorców na korzyść Krakowa przemawia lepsza niż w Warszawie komunikacja. Chodzi głównie o autostradę A cztery. Dzięki niej szybciej dojedziemy na przykład do Drezna niż do stolicy Polski. Znakomicie wykształcona i wciąż stosunkowo niedroga kadra specjalistów. Bogate zaplecze naukowo-badawcze i niezwykle atrakcyjny region do życia.
W wielu rankingach e, oceniających atrakcyjność samego, samego Krakowa lub naszego regionu lokujemy się wysoko. W związku z tym e, jest napływ zarówno kapitału, nowych firm, nowych, nowych centrów, a w niektórych kategoriach jesteśmy bezkonkurencyjni nie tylko w Polsce, nie tylko w Europie, ale na świecie.
Jest i w beczce miodu i łyżka dziegciu. Lokalny biznes, choć liczny, rozwija się powoli. Przyczyną jest brak odpowiedniego finansowania inwestycji i projektów. Firmy, głównie te małe i średnie, boją się kredytów i wolą inwestować za własne fundusze.
Rzeczywiście firmy wydaje się, że czekają na silniejsze trendy, czy większe umocnienie się trendu pozytywnego w gospodarce, a małe inwestycje są w stanie pokryć nadwyżek, które wypracowały przez te dwa lata.
W największym skrócie chodzi o to, że mało kto chce brać na siebie ryzyko finansowania lokalnego biznesu, a Polska wciąż nie dopracowała się nowoczesnego systemu funduszy inwestycyjnych. Marcin Jaśko, Polsat News, Kraków.